Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj 7 grudnia, czyli ostatni dzień nowenny 1000 Zdrowaś Maryjo. Udało mi się właśnie przed chwilą odmówić wszystko. Czyli w sumie 9000 Zdrowaś Maryjo w ciągu 9 dni. Powiedzieć, że to było trudne, to jak nic nie powiedzieć. Dziś to już myślałam, że nie dam rady, ale zaparłam się i dzisiaj, nie korzystając z soboty, tylko po prostu chciałam jak najwcześniej odmówić wszystkie Zdrowaś Maryjo, te 1000, żeby chociaż wieczorem troszkę odpocząć, bo te 9 dni, nie ukrywam, zwłaszcza te dni w tygodniu, kiedy musiałam to jakoś godzić z pracą, były wyczerpujące. Ja w ogóle tak widzę, że z roku na rok coraz więcej energii i sił mnie kosztuje ta modlitwa, ta nowenna. No ale po raz kolejny się udało. Mam nadzieję, że Wam również, jeżeli się nie udało, to chociaż próbowaliście, uda się następnym razem. Gratuluję Wam wszystkim wytrwałości, życzę Wam przede wszystkim spełnienia tego wszystkiego, o co się modliliście, bo jeżeli ktoś podejmuje tak trudną, tak wymagającą modlitwę, jaką jest nowenna 1000 Zdrowaś Maryjo przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, to znaczy, że ma naprawdę wielkie, ogromne, czasami może wręcz zdesperowany jest, bo już nie wie, co robić, ma wielkie prośby, więc mam nadzieję, że wszystko u Was się urzeczywistni, że wszystko wymodlicie. No i naprawdę szczere gratulacje, że daliście radę. Jeżeli odmówiliście tę nowennę, to już znaczy, że już żadna pompejanka, żadna inna modlitwa nie jest Wam straszna, ponieważ już chyba bardziej wymagającej modlitwy nie ma, aczkolwiek nie wiem, może się okaże, że jest. W każdym razie gratuluję i udało się. To na tyle. Szczęść Boże. Pamiętajcie, przepraszam, najważniejsze, zapomniałabym. Jutro, czyli w niedzielę 8 grudnia, godzina 12, dzień, godzina łaski. 8 grudnia to jest uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, która zarazem jest drugą niedzielą Adwentu i o 12 do 13 godzina łaski, o której Wam mówiłam już kilkukrotnie. Jeszcze raz zachęcam, żebyście w tym czasie pomodlili w kościele, może na mszy, może z księdzem Teodorem z Teobanikologii, może we własnym zakresie. W każdym razie życzę Wam pięknego weekendu. Szczęść Boże.